Kręcimy, wiesz, że... <laughs> Ja nie żyję. Kurwa. Czemu się jednak typa odwróciłem, kurwa, tej? Kurwa, ty ja tej poje... pojechałem teraz, kurwa, tej. Jestem całej na ich dupy się odrodziłem, kurwa, tej. <laughs>
B D A, one down.
Pomocy! Kurwa! <laughs> Uuu! <laughs> Jak ja teraz nie będę powtórce, to się wkurwia tą grę, kurwa, nie? Ja pierdolę, no kurwa, żebyście to widział, co to się odjebało, nie? O, ho, ho, Adam, kolejny, kolejny ten dostał, kurwa, bombę. Ależ to akcja to jest, muszę nagrać całą długość, kurwa, nie? Bo to, co teraz to ja zrobiłem, to normalnie to jest, kurwa,